Panew. Co to za klub, co to za miejsce, ja dobrze nie pamiętam. Wiem tylko jedno, nic nie działa jak czerwona sukienka. Siedzę sobie gdzieś z boku, palę skręta. Atmosfera coraz bardziej nieprzyjemna, coraz bardziej nadęta. Przyszli chłopaki odpicowani podrywać dziewczęta. W sali grała orkiestra dęta. Jakiś diabeł chciał, że wpadła im w oko ta sama czerwona sukienka. Przyszli chłopaki odpicowani podrywać dziewczęta. Jeden miał twarz mordercy, drugi Al Capone i masz naszego prezydenta. Jeden Al Caponem, lecz miał eleganckie mokasynki, więc nie wyglądał już jak lamenta. Jakiś diabeł chciał, że wpada im ta czerwona sukienka. Hu, hu. Gorąco się, gorąco się robi, elegancik z platyną we włosach wkroczył do akcji i mówi, co taka bezpiękna dama tutaj robi sama w tych czasach wakacji. I mówi, tak, chcę, potrzebuję męskiego towarzystwa, czy nie mam racji? A dama na to, nie dziękuję panom, lecz w oczach strach i przerażenie. Orkiestra przestaje grać, z głośników leci jakieś mocne uderzenie. On nie przestaje, odwraca się do chłopaków i mówi, patrzy na ten tyłeczek, patrzy na te balony, ona będzie moja, zakochałem się, ja nie mam przecież jeszcze żony. Ja spokojnie siedzę, męczę skręta, choć coraz bardziej przerażony. Chcę wyjść, zapłacić rachunek, wyjść przez nikogo niezauważony. I on wtedy mówi do mnie... Co on mówi wtedy do mnie? Hu, hu! Co to za klub, co to za miejsce, ja dobrze nie pamiętam. Hu, hu! Wiem tylko jedno, nic nie działa jak czerwona sukienka. Hu, hu! Co to za klub, co to za miejsce, ja dobrze nie pamiętam. Hu, hu! Wiem tylko jedno, nic nie działa jak czerwona sukienka. Hu, hu!